Zapraszamy na wirtualny spacer po wystawie Wrocław 1945-2016, znajdującej się w Centrum Historii Zajezdnia we Wrocławiu. Technologia filmów 360 stopni sprawia, że możesz oglądać dowolną część ekspozycji. To tu zaczyna się Wrocław. Wspólnie odkrywajmy jego historię.
Życie codzienne w Polsce po 1956 roku nie należało do najłatwiejszych. Społeczeństwo borykało się z wieloma problemami, które były efektem złej polityki gospodarczej władz komunistycznych, która cechowała się centralnym planowaniem. Sytuacja gospodarcza w kraju zaczęła się pogarszać, co skutkowało brakiem podstawowych artykułów. W 1959 roku zostały wprowadzone bezmięsne poniedziałki. Oznaczało to, że obywatele w tym dniu tygodnia nie mogli zakupić większości produktów mięsnych w sklepach, jak i w restauracjach. Sytuacja poprawiła się na początku lat 70. wraz z dojściem do władzy Edwarda Gierka. Polska otworzyła się bardziej na kraje Zachodu. Symbolicznym wydarzeniem tamtych lat było wprowadzenie w 1972 roku do dystrybucji Coca-Coli na amerykańskiej licencji, dzięki czemu też jej produkcja wzrosła w naszym kraju. Ekipa rządząca pragnęła, żeby społeczeństwo skierowało się ku konsumpcjonizmowi. Jednocześnie wszechobecna była propaganda sukcesu, a jej sztandarowym hasłem było, aby Polska rosła w siłę, a ludzie żyli dostatniej. Jednak skutkowało to zaciąganiem ogromnych kredytów w krajach Zachodu, a pieniądze były źle inwestowane. Od połowy lat 70. sytuacja gospodarcza w Polsce pogarszała się. W sklepach zaczynało brakować podstawowych produktów, a wielkie kolejki stały się symbolem czasów PRL-u. W 1976 roku władze zdecydowały się znowu wprowadzić kartki aprowizacyjne, które zostały wcześniej zniesione w 1953 roku. Początkowo wprowadzono je na cukier, a z biegiem czasu na inne produkty. Kryzys, który rozpoczął się w połowie lat 70., pogłębiał się i trwał aż do końca czasów PRL-u. Odskocznią od szarej rzeczywistości tamtych czasów były z pewnością liczne sukcesy polskich sportowców na arenie międzynarodowej.
Nie inaczej było we Wrocławiu. Jako pierwszą osobę możemy podać Wandę Rutkiewicz, która była pierwszą Europejką, która stanęła na Mount Everest oraz pierwszą kobietą na świecie, która zdobyła szczyt K2. We Wrocławiu pierwszy Polak również pobił rekord świata w pływaniu. Był to Marek Petrusewicz, który dokonał tego na pływalni przy ulicy Teatralnej. Wrocław słynął również ze sportów zespołowych. W 1977 roku piłkarze Śląska Wrocław zdobyli pierwsze Mistrzostwo Polski, a siatkarze Gwardii Wrocław trzykrotnie z rzędu w latach 80. dokonali tego samego osiągnięcia. Wrocław znany jest również z żużlu, na którego czele stał klub Sparta Wrocław. Jednak i w sporcie zdarzały się absurdy. Sportowcy nie byli zatrudniani jako profesjonalni zawodnicy. Byli zatrudniani na etatach wojskowych, milicyjnych czy chociażby górniczych. Jednak była to tylko fikcja. W rzeczywistości uprawiali jedynie sport. Wrocław osiągał również sukcesy z zakresu kinematografii polskiej. W 1954 roku powstała na tych terenach wytwórnia filmów fabularnych. Technologicznie nie odbiegała od innych studiów filmowych na terenie całego kraju. Dlatego też do nadodrzańskiej metropolii przyjeżdżali słynni reżyserzy. Z wytwórni tej wyszły takie tytuły jak Popiół i diament Andrzeja Wajdy, Rękopis znaleziony w Saragossie Wojciecha Jerzego Hasa, czy chociażby znana wszystkim komedia Sami swoi Sylwestra Chęcińskiego. Jednak nie tylko względy technologiczne były dla reżyserów atrakcyjne. Prowincjonalność Wrocławia sprawiała, że cenzura oddziaływała w tym miejscu nieco słabiej niż na przykład w Warszawie. Z miastem tym, stolicą Dolnego Śląska, związany jest również Zbigniew Cybulski, aktor, idol lat 60. Z jednej strony wystąpił w ponad połowie swoich filmów właśnie tutaj, nad Odrą, z drugiej zaś poniósł tragiczną śmierć, wpadając pod pociąg na dworcu głównym. Dlatego też na peronie numer 3 znajduje się jego tablica pamiątkowa. Obecnie Wrocław jest silnym ośrodkiem akademickim. To tutaj znajdują się takie uniwersytety jak Uniwersytet Ekonomiczny, Akademia Wychowania Fizycznego, Uniwersytet Przyrodniczy czy chociażby Akademia Sztuk Pięknych imienia Eugeniusza Gepperta.
Jednakże początki szkolnictwa wyższego w stolicy Dolnego Śląska rozpoczynają się już w 1945 roku, jesienią, kiedy to powstają uczelnie takie jak Uniwersytet Wrocławski i Politechnika Wrocławska. Początkowo kadra profesorska wywodziła się z Uniwersytetów Lwowskich. Jednakże z biegiem lat została uzupełniana, a następnie zastępowana przez absolwentów uczelni wrocławskich. Wrocławskiej nauce przez dziesięciolecia udało się wykształcić swoją własną tożsamość. Jednocześnie osiągała ona liczne sukcesy. Ważnymi postaciami mogą być na przykład profesor Wiktor Bros, kardiochirurg, który przeprowadził pierwszą w Polsce operację na otwartym sercu oraz dokonał udanego przeszczepu nerki od żywego dawcy. Inną postacią jest profesor Ludwik Hirszfeld, immunolog, twórca Polskiej Szkoły Immunologicznej, który odkrył prawo dziedziczenia grup krwi, znane nam do dziś. Inną ciekawą postacią jest chociażby profesor Stanisław Tołpa, twórca Szkoły Torfoznawczej. Od 1951 roku był rektorem Wyższej Szkoły Rolniczej we Wrocławiu. Wrocław jest ważnym ośrodkiem artystycznym na kulturalnej mapie Polski. To tutaj wrocławscy artyści stworzyli miastu markę jednej ze stolic muzyki, literatury, teatru, kina czy chociażby Polskiej Szkoły Plakatu. Na wystawie mamy zaprezentowane prace takich artystów jak Tadeusz Ciałowicz, Jan Jaromir Aleksiun, Eugeniusz Getz-Stankiewicz czy Jan Sawka. Tworzyli oni afisze do słynnych oper, spektakli czy chociażby wystaw w galeriach i muzeach. Również tworzyli logotypy czy identyfikację wizualną słynnych wrocławskich festiwali, takich jak Wratislavia Cantans czy Jazz nad Odrą. Ten ostatni swój początek ma w 1964 roku, kiedy to w klubie Pałacyk odbył się konkurs przeglądu jazzowego. Warto też wspomnieć o działalności teatralnej. W mieście działały takie teatry jak Kalambur, Teatr Pantomimy Henryka Tomaszewskiego, czy chociażby słynny na całym świecie Teatr Laboratorium, który stworzyli Ludwik Flaszen oraz Jerzy Grotowski. Ten ostatni spełnił założenia tak zwanego teatru ubogiego, czyli takiego, który eliminował wszystkie niepotrzebne akcesoria ze sceny.
Również musimy wspomnieć tutaj o działalności literatów. Z miastem związane były takie postacie jak Tymoteusz Karpowicz, Marianna Bocian czy Rafał Wojaczek. Ważnym twórcą był również Tadeusz Różewicz, który spędził w tym mieście połowę swojego życia. Na wystawie mamy zaprezentowane jego osobiste pamiątki, które pochodziły z jego prywatnej szuflady. Wrocław jest znany ze sztuki współczesnej. Zainteresowani historią sztuki, ale nie tylko, na pewno kojarzą takie postacie jak Natalia LL, Józef Hałas, Konrad Jarocki czy Zbigniew Makarewicz. Ciekawą postacią jest również Stanisław Dróżdż, klasyk polskiej sztuki awangardowej i artysta związany z poezją konkretną. Swoje prace określał mianem pojęciokształtów, czyli kształtów pojęć, które realizują się w konkretnej przestrzeni. Tego typu prace możemy dojrzeć na fasadach budynków w całym Wrocławiu. Jednym z przykładów jest na pewno budynek Muzeum Współczesnego Wrocław przy Placu Strzegomskim. Wrocławska architektura dość mocno ucierpiała podczas działań wojennych, szczególnie przez określenie tego miasta mianem Festung Breslau, czyli twierdza Wrocław. Ludzie, którzy przyjechali do powojennego Wrocławia, musieli zmierzyć się z wieloma problemami, w tym ze zrujnowaną architekturą. Musieli ją poznać i odbudować na nowo. Początki odbudowy architektury we Wrocławiu datujemy na 1946 rok, kiedy rozpoczęto prace budowlane w Katedrze Wrocławskiej. Sukcesywnie zaczęto odbudowywać inne średniowieczne zabytki świadczące o piastowskiej przeszłości miasta. Wrocławska architektura po 1956 roku nawiązywała do przedwojennych konceptów i wątków uzupełnionych o pomysły ze Stanów Zjednoczonych i Europy Zachodniej. Eksperymentowano z przeróżnymi konstrukcjami, czego ciekawym przykładem jest chociażby dom Iglo, budynek mieszkalny autorstwa Witolda Lipińskiego. Musimy tutaj też na pewno wspomnieć o wrocławskich wieżowcach przy Placu Grunwaldzkim autorstwa Jadwigi Grabowskiej-Hawrylak. Co ciekawe, wrocławski Manhattan miał też swoją prezentację na wystawie w Nowym Jorku, która opowiadała o twórczości architektki. Tak jak złożona jest historia miasta, tak złożona jest jego architektura, gdzie dawne poniemieckie domy i kamienice, architektura średniowieczna miesza się ze współczesnymi, postmodernistycznymi konstrukcjami i szklanymi wieżowcami. Jest świadectwem zamkniętej epoki, trudu i energii włożonych w odbudowę nowego, ale jednocześnie też starego miasta Wrocław.